Ale patrz, jak fajnie będziemy płynąć teraz. Ojej, jak fajnie. Nie, no patrzcie, jak super. No przyjemnie.
Na razie jest fajnie.
No fajnie, no bardzo przyjemnie. No boję się, boję, bardzo się boję. A też patrz, jak przyjemnie. Patrz, jak przyjemnie, popatrz, woda i uspokaja. Woda uspokaja, popatrz. Popatrz, jak woda nas uspokaja.
No bo on taki.
Co? No tam musimy poczekać, aż oni
No to tyle z przyjemnej części.
To tyle było przyjemności. Ale cieplutko, słuchajcie. Nie? Słuchajcie, ale jest cieplutko, nie? Proszę? Nie. Kasia udaje.
Dobrze, dobrze przymocowane.
Aduś? Jesteśmy O, popatrz sobie, płyniemy, tylko do góry idziemy, popatrz.
Jest tego.
No, normalna winda budowlana.
Normalna winda do góry, tylko czego ona się tak przytula na mnie? Ale patrzcie, jaki ładny widok jest.
No, widoczek jest piękny.
No widok jest super, patrzcie. Nie? Kasia? Ładny widok, nie? A jest tyle, to nie chciała, resztę zamykam.
Teraz już na nie, nie patrzymy.
Ale to jest fajne, to co? Fajnie. Do ubrania zaraz.